Dzień dobry. Dziś sobie troszkę powysadzamy. Bunkry, lufy, niewypały. Oto kolejny materiał z pokazów dynamicznych firmy Works jedenaście na poligonie Wojskowego Instytutu Technicznego Uzbrojenia. Najpierw porcja arcyciekawej wiedzy na temat ładunków saperskich opracowanych przez W I T U właśnie. A potem? No, potem pokażę Wam, jak wysadzić bunkier granatem termobarycznym i obejrzymy z bliska efekty różnych detonacji. Zapraszam. Dzień dobry, Leśny Dziadek z tej strony, kanał YouTube'owy.
Dzień dobry.
Z zainteresowaniem właśnie dzisiaj oglądamy efekty waszej demolki. Jakbyś był uprzejmy opowiedzieć nieco na temat tych pięknych ładunków, które się znajdują na stole, prezentowanych przez Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia. Podobno jesteś autorem tej demolki.
Tak, jestem, jestem konstruktorem tutaj y, tych ładunków. Tutaj widzimy ładunek Helicer. Jest to ładunek do, do takich działań E O D, do niszczenia amunicji w sposób no, bezpieczny, tak żeby inicjować przemiany typu low order, jakieś deflagracje, żeby te skorupy ładnie rozrywało bez nadmiernego odłamkowania, bez generowania powietrznej fali podmuchowej.
Czyli czekaj, jeżeli dobrze rozumiem, to te ładunki nie powodują detonacji, tylko wypalenie, tak?
Tak można je skonfigurować z tych elementów, że można uzyskać taki efekt, jak tu prezentujemy, czyli jeśli skorupę nam otwiera w ten sposób, to to nie była detonacja, tak? Jeśli mamy dwa duże fragmenty, widać, że, że to była deflagracja, jakaś taka przemiana niskiego rzędu. Oczywiście, żeby taki efekt uzyskać, trzeba tam odpowiednio dobrać parametry, to skonfigurować, bo oczywiście można ten ładunek tak skonfigurować, że, że zdetonuje. No to już tutaj wiedza użytkownika.
Czyli saper konfiguruje sobie na miejscu w zależności od tego, co zastanie.
Tak. Tak. Tutaj jakby główną zmienną jest to, jaki mamy materiał wybuchowy w niszczonym obiekcie, jaką ma grubość ścianki. To są takie dwa główne, główne parametry, które definiują, co chcemy, jakie, jakie elementy użyjemy, jak je skonfigurujemy.
Czyli tutaj mamy różne ładunki wybuchowe, różnej mocy, które się...
Znaczy tak, już, już opo- opowiadam, na, na co patrzymy może, bo tu się taki zrobił lekki.
Bo widzę, że mamy tutaj kilka rodzajów ładunków, kilka mocy, że tak powiem, dobrze domyślam się.
Ja bym to raczej nazwał może konfiguracjami, bo idea tego jest taka, żeby względem istniejących na rynku rozwiązań uprościć całość, czyli żeby użytkownik nie, nie musiał, nie wiadomo, zastanawiać się, ile parametrów zmieniać i tak dalej. Więc jakby podstawową konfiguracją tego ładunku jest zastosowanie wkładki miedzianej, ale nie samej wkładki, gdyż strzelając taką wkładką na praktycznie każdy, każdy pocisk, byśmy spowodowali jego detonację. Ale nie o to nam chodzi, więc poza taką wkładką stosujemy łapacz strumienia. I na przykład stosując, to jest łapacz strumienia, on jest wykonany po prostu ze stali, to jest taki stalowy walec.
Brzmi jak indiański łapacz snów.
No to jest powiedzmy takie slangowe określenie.
Mhm.
Czyli w, ta, w takiej konfiguracji, a może inaczej to pokażę. O. Czy tak, normalnie bym tak składał, czyli łapacz strumienia, wkładka y, miedziana.
Mhm.
Tu elaborujemy plastycznym materiałem wybuchowym.
Aha, czyli to, bo ja byłem przekonany, że to są właśnie różne rodzaje materiału.
Nie, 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 nie. To jest elaborowane plastycznym materiałem wybuchowym.
Mhm.
Jakim? No to, co akurat żołnierz ma pod ręką. W Polsce jest P M W osiem, może być Semtex, może być Peno. To można dostosować praktycznie pod każdy z materiału. Więc tu elaborujemy, tu elaborujemy
Zaklejamy dziurki, tak, materiałem plastycznym.
i, i skrę-, skręcamy całość razem. I tak przygotowany ładunek tutaj uz-, uzbrajamy ergiem, tu sobie można to ładnie dokręcić. I dokładnie tego typu ładunek był strzelany na ten pocisk moździerzowy. Tutaj on był tak ustawiony około tam.
Czyli mówiąc w wielkim uproszczeniu i trywializując, schładza w pewien sposób ten ładunek kumulacyjny, który idzie, tak?
Yy, no tak, to ba- bardzo tak prostymi słowami powiedziałem.
Mhm.
Chodzi o to, że strumień kumulacyjny, przechodząc przez barierę, zużywa się. I tak naprawdę osłabiamy energię tego strumienia.
Mhm, mhm.
I taki strumień, wchodząc już, docierając do materiału wybuchowego, nie powoduje jego detonacji czy tam jakiejś przemiany wybuchowej, tylko deflagrację.
Rozumiem.
I pięknie się pocisk otwiera, nie ma rozrzutu odłamków, nie ma generowania powietrznej fali podmuchowej.
A powiedz mi proszę, bo tu mamy zdeflagrowany, o ile się nie mylę, granat do P G siedem. On jest bardzo wrażliwym materiałem ładowanym.
Yy,
Jak wy osiągacie ten efekt?
To jest akurat yy, faktycznie P G siedem M, na które żeśmy strzelili taki pocisk E F P wykonany z ołowiu.
A, czyli to jest, dostał uderzenie ołowiem, E F P, czyli jak, jak rozwijamy skrót?
Tak. Pocisk Explosively Formed Projectile. Pocisk formowany wybuchowo.
Okej.
I tak, oczywiście tam zaelaborowany materiałem.
Czyli takiego strzała z ołowiu dostał.
Tak. Tu zresztą widać, jak ten, od tej strony wchodził pocisk i tutaj wy-, wyrwało.
Tak, wszedł taki gruby. Mhm, mhm.
Yy, wyrwało wkładkę, wy, wyrzuciło materiał. Mam takie filmy, gdzie właśnie widać, jak ten pocisk uderza, on ma, on ma małą prędkość, jest dosyć miękki i on powoduje wyrwanie tego materiału i on się generalnie deflagruje, już wypala w powietrzu. No w przypadku A dziewięć jeden, którym jest P G siedem elaborowane, jest to fajny efekt.
A te takie ciekawe wkładki to wygląda jak takie wymienne wkładki do maszynki do mięsa.
<laughs> Czy to jest, powiedzmy, taka wystawka tych rzeczy, które, które można zastosować? To też jest E F P ołowiane, trochę cieńsze.
Mhm.
Na przykład tak, takim E F P z bliska da się już jakieś takie cienkie pociski moździerzowe też rozbijać bez, bez pobudzenia. Czyli można by na przykład próbować odstrzelić zapalnik. O, tutaj są miedziane wkładki E F P, no to miedziane to już są takie typowo. Yy, no to tu już można yy, i detonację wywołać, to już trzeba bardziej delikatnie do tematu podejść, ale uzyskiwaliśmy na tych wkładkach yy, deflagrację sto dwadzieścia dwa yy, odłamkowo burzących od haubicy.
A te wkładki tutaj z plastiku, o ile się...
Tak, tak, tak. To są... To jest dosyć ciekawa rzecz. To jest yy, tak, tak zwana nasadka E G P, czyli plazma formowana wybuchowo. Jest to temat, który nie istnieje w polskiej literaturze. W zachodniej bardzo, bardzo też jest słabo zbadany. Yy, Jest to dosyć ciekawa sprawa.
Ja rozumiem, że nudziło ci się wieczorami i stwierdziłeś, a zrobię sobie taki miotacz plazmy.
Nie no, ja tym się zawodowo zajmuję. Czyli mamy, elaborujemy tutaj na równo materiałem plastycznym i dajemy taką pustą wkładeczkę. To jest z tworzywa wykonane.
Mhm. Czekaj, czekaj, to, czy to jest czasami wykonane odwrotnie niż typowa wkładka kumulacyjna?
No tak patrząc po kształcie tak, ale tam wtedy jest y, gładka, czysta powierzchnia materiału, więc on inicjowany jest od góry.
Mhm, mhm, mhm.
Y, I w momencie, kiedy dochodzi już do, do jego powierzchni tutaj dolnej, kończy się materiał wybuchowy, to z niego wychodzi fala uderzeniowa i plazma.
Mhm.
De facto produkty detonacji są plazmą. I one, poruszając się w tym stożkowym elemencie, powstaje tam fala Macha, następuje skupienie energii i sposób oddziaływania tego ładunku jest zupełnie, zupełnie inny niż, niż takiego ładunku skupionego z przyłożenia.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka soczewka skupiająca.
No, można, myślę, tak by powiedzieć. No, wystarczy powiedzieć, że
Mhm, mhm.
Jeśli weźmiemy kostkę siedemdziesiąt pięć gramów trotylu, postawimy na płytę pancerną dziesięć milimetrów, nie przebijemy tej płyty. Ale jeśli damy jeszcze taki stożek i tą kostkę wsadzimy tutaj, spokojnie uzyskujemy przebicie.
No, ciekawostka.
Jest to naprawdę ciekawostka, przy czym to jest wykonane no, z tworzywa sztucznego. To jest delikatny, lekki element, ale przez tą chwileczkę, którą te mikrosekundy, co potrzeba, on jest w stanie tą plazmę i tą falę uderzeniową ukierunkować.
To jeżeli się domyślam, to tutaj mamy coś do cięcia powierzchni płaskich.
No tak, to jest taka wkładka kumulacyjna, taka liniowa. Ona może nie jest zbyt długa, ale yy, po strzeleniu faktycznie uzyskujemy taki liniowy, liniowy ślad. Można jakąś linkę przeciąć, można spróbować yy, odstrzelić zapalnik takim rozwiązaniem.
Co nam tu jeszcze zostało z takich ciekawostek?
Yy, tutaj jeszcze mamy taką wersję yy, przystosowaną do strzelania pod wodą. O co chodzi? Musi być zabezpieczona wkładka przed dostaniem się do jej wnętrza wody.
Mhm.
Kiedy woda się dostanie do wnętrza wkładki, no strumień się nie uformuje. I takie, taka prosta modyfikacja. Tu jeszcze dodatkowo można ją złożyć z takim elementem, on też jest pusty w środku. Czyli składając w ten sposób, dajemy temu strumieniowi, tu jest jeden, jeden kaliber odległości, czyli dajemy mu miejsce, żeby się uformować bez wody tak naprawdę, no pokonując tylko takie cienkie y, przegrody z tworzywa sztucznego.
A powiedz mi, tutaj mamy tak pięknie przecięte zestaw, zestaw, zestaw stalowych płyt. Którym ładunkiem przebiłeś się przez te wszystkie?
Y, to było tym kumulacyjnym ładunkiem dennym robione.
A, czyli tutaj mamy następną rzecz.
Tak, tak, to jest jakby te pół wystawki jest tą stronę.
Mhm, mhm. I trafiliśmy na kumulacyjny ładunek denny. Dlaczego denny?
E, jego jakby historia zaczyna się w momencie takiego rozwiązania jako, jako miny strzelanej od dna e, w jakiś opancerzony jakiś transporter i w ten sposób był dzisiaj pokazywany.
A.
Czyli ta konstrukcja, gdzie był ładunek, pół metra, płyta i świadek, to właśnie był ten ładunek.
Mhm, mhm.
Stąd kumulacyjny ładunek denny.
I on jest za, zaelaborowany jaką ilością materiału? Plus minus?
Eee, około trzystu kilkudziesięciu gramów stosowano. trzysta pięćdziesiąt, około, około trzysta pięćdziesiąt gramów.
trzysta pięćdziesiąt gram i taki efekt, no to imponujące.
On jest też, ma takie fajne rozwiązania. Magnesy, tutaj gniazdo na, na, na zapalnik.
Czekaj, czekaj, czyli to są, to są magnesy tutaj, tak?
Tak, to są magnesy, które pozwalają czy do płyty, ale też, co ważne, do rur, luf, czyli elementów okrągłych.
Mhm. Mhm.
Tu też jest taka, takie rozwiązanie.
Jasne. A ta wersja tutaj obok?
A, bo to jest his-, historycznie ta jest wcześ-, wcześniejsza, wcześniejsza.
No proszę, mamy okazję też obejrzeć historyczną wersję kumulacyjnego ładunku dennego.
Pe- Pewne rozwiązania przeszły do tego. O, jest jeszcze taka może nieociosana. Tutaj to, co to jest, to jest już siódma wersja tego ładunku, więc generalnie to jest wszystko.
No dobra, bardzo Ci dziękuję w takim razie. Moi drodzy, idziemy obejrzeć efekty działania owych ładunków. Ale zanim obejrzymy efekty działania, to najpierw przyjrzyjmy się przygotowanym przez Wojskowy Instytut Techniczny Uzbrojenia celom. Oto poligon w Zielonce, a tu, pod tym stołeczkiem, zagrzebał się denny ładunek kumulacyjny. Tutaj, na lufie starej haubicy, kolejny ładunek denny, którym postaramy się przebić obie ściany lufy. W tym wypadku, jak widzicie, pobudzany jest on zwykłym zapalnikiem elektrycznym. A oto cztery bunkry, no takie umocnienia polowe. Za chwilkę je wysadzimy. Tutaj natomiast przed nami zasieki z założonym ładunkiem wydłużonym, tak zwaną rurą Bangalora. Tak, dobrze kojarzycie. Amerykański wynalazek z drugiej wojny światowej, oczywiście w unowocześnionej wersji. Cztery odcinki połączone ze sobą, każdy zawiera około kilograma materiału wybuchowego. I ostatni rzut oka, tym razem z boku, na imitację dna opancerzonego pojazdu przeciwnika, pod którym wybuchnie denny ładunek. I jeszcze umocnienia w zbliżeniu. Pod tym konkretnym bunkrem zdetonowany zostanie ręczny granat termobaryczny. Za chwilkę zobaczycie, jak ładnie te skrzynki rozlecą się na wszystkie strony. No to co? Odpalamy.
Proszę Państwa, za chwilkę wszyscy będziemy mogli.
Także strzelamy.
No tutaj też efekty będziemy mogli sobie zobaczyć na spacerze, obchodząc tam miejsca, miejsca działania materiałów. Także tutaj, tak jak mówię, w jednym z bunkrów, w prawym bunkrze był granat moździerzowy sześćdziesiąt milimetrów, dwieście dwadzieścia gram trotylu. Po lewej stronie był granat R G czterdzieści dwa, czyli sto dwadzieścia gram trotylu, zdetonowane wewnątrz pomieszczenia. Teraz przechodzimy do dwóch skrajnych, w których są mieszaniny termobaryczne, jak mówiłem. Taki sam sam nabój moździerzowy z materiałem termobarycznym i granat ręczny, który potem Państwu też pokażę, który w projekcie Tytan powstaje właśnie w tej naszej współpracy. Krzysiek, może skrajny. No tak jak właśnie mogliśmy tutaj zauważyć, materiały termobaryczne to są materiały stałe, nie mówimy o materiałach paliwowo-wybuchowych. Są to materiały pobudzone materiałem wybuchowym o zwiększonej sile działania i wymieszane z różnego rodzaju polimerami, wiórkami magnezowymi, ale całe ten, te mieszaniny są zawsze taką tajemnicą producenta. Każdy to trzyma sobie, sobie dla siebie. Tak jak widać, efekt jest bardzo... Chwilkę musimy poczekać, bo tam oglądają dłużej, widzę te samochody. Słychać mnie w ogóle? Raz, dwa, trzy. To jest Max, słychać? Teraz do obejrzenia tutaj kolega chorąży ma w ręce właśnie jeden z elementów ładunku tnącego Bangalore Blade. Są to takie półmetrowe odcinki elaborowane tym samym materiałem, który tam dałem do pooglądania sobie. Łączy się je taką złączką, jakby kolega podniósł do góry. Dowolną długość zakłada się te ładunki, wrzuca się je na druty. To była trzy warstwy z koncentriny.
Wybuch tutaj nastąpił w tym miejscu, jak widać. Producent gwarantuje, że na szerokości półtorej metra odłamki, które wytwarzają się w, w, czasie, w czasie tego wybuchu, unieszkodliwią płytko położone miny przeciwpiechotne. Że w tym miejscu tu jest bezpieczne tak samo przejście w miejscu odstrzelenia zasieku. Efekt rozrzucający, jak widać. Waga tam jest około kilograma materiału wybuchowego w takim, w takim jednym ładunku. Oczywiście te ładunki można używać niezgodnie też z przeznaczeniem, bo mogą idealnie się też nadają w razie czego jako takie pułapki po prostu do zastawiania, jako alaminy czy potykacze, i odłamkowanie jest y, bardzo duże z tego, pokrywa y, kilkanaście metrów i ma duże właśnie możliwości tnące poprzez formowane ter- formowanie termiczne tak zwanych żyletek, które poruszają się we wszystkich kierunkach, bo on jest tak na cztery wycięty i, i, i dokonują naprawdę dobrą robotę, wykonują. piętnaście metrów do tyłu. Stąd do hotelu do Zielonki, jak się chce, panie pułkowniku. Nie, no to no ile, no to tyle, ile potrzeba w danym momencie. No ja złożyłem cztery sztuki, tak, bo miałem taką długość, że trzeba wyjść troszeczkę z jednej strony zasieków na drugą stronę, tak. Także tu akurat były złożone cztery odcinki, nie, czyli dwa metry. Przejdźmy parę metrów dalej, czyli koło tych tutaj dołków. Tutaj kolega ma bojowy ładunek, jeden z tych ładunków tnących, daj tam, jeśli ktoś chce zobaczyć. Wkładka, tajemnica eksplozji czeskiej producenta. Ten, co trzyma pan w ręce, to jest największa gramatura, czyli Razor czterdzieści. czterdzieści mówi nam to, że przebije czterdzieści, czterdzieści milimetrów na przykład takiej płyty pancernej, jak tutaj musielibyśmy się przemieścić i żeby nikt tam nie wpadł. Można zobaczyć efekt tutaj cięcia. Uwaga na ostre końcówki. Tutaj były założone trzy ładunki. Jeden był Razor dziesięć, który przebija dziesięć milimetrów, tak, minimum. Potem był Razor dwadzieścia pięć na złożonych tutaj płytach, które przeciął w środkowym dołku i w skrajnym dołku jest płyta pancerna czterocentymetrowa, czy tam czterdziestomilimetrowa, jak ktoś woli.
Precyzyjne cięcie.
Możemy przejść dalej na ładunkach, które tutaj próbuję puścić. Mam tu otwarte jedno opakowanie tego materiału, każdy może sobie zobaczyć, tylko bym prosił, żeby nie tak jak kilka lat temu mi wróciło połowę z tego materiału tylko do mnie. Ładunek był umieszczony trzydzieści pięć metrów od pojazdu. Tutaj na tarczach i na pojazdach można sobie zobaczyć efekt, efekt działania. Także mała szansa jest uchronienia się i znaleźć jak, jakąś, jakąś martwą strefę.
Lepiej peta nie gasić, nie?
No, idealne uzbrojenie, bardzo szybko można odpalać w każdy sposób. Nie podchodzi to pod miny według tam konwencji kanadyjskiej. W Polsce wiadomo, w której jednostce jest, to innych nie ma. A jest to bardzo wygodne. No proszę tutaj, pierwszy przystanek będzie koło mnie.
Helicer, wkładka miedziana, łapacz strumienia. Jak widać tylko trzy fragmenty, no na pewno to nie była detonacja. Całkiem ładnie zapracował materiał, wypalił się. Głowica P G siedem M, strzelony był ładunek Helicer w konfiguracji z wkładką F P ołowianą o grubości dziesięć milimetrów. Jak widać, ładunek został rozbity, wyrwało wkładkę kumulacyjną. Bez detonacji jest to o tyle dosyć trudne, bo głowica elaborowana A dziewięć jeden, czyli dosyć wrażliwym materiałem, no nie jest taka prosta sprawa do zrobienia. No właśnie to, co Pan trzyma w ręku, to jest pogięta wkładka kumulacyjna z głowicy P G siedem.
Dennej. Wycelowany był pionowo w górę. pięćdziesiąt centymetrów nad nim znajdowała się płyta pancerna grubości osiemdziesiąt milimetrów i na wysokości metra nad tym wszystkim płyta świadek. Jak widać, pełne przebicie płyty osiemdziesiątki i na płycie świadku, zresztą to było w czasie strzelania, widać bardzo ładnie strumień poszedł. Ten główny otwór to po strumieniu i dookoła jeszcze po fragmentach, które wyszły z płyty pancernej.
Jeżeli Państwo zapoznaliście się z efektami, no to zapraszamy.
Użyta lufa kalibru sto milimetrów, no taki obrzyn lufy sto milimetrów. Strzelany był ładunek K E U D z przyłożenia, zamocowany był na fabrycznie tam znajdujących się magnesach. No, przebicie obu ścianek i jeszcze z zapasem w ziemię poszło całkiem, całkiem nieźle. Właśnie nie sprawdzałem, można by wziąć jakiś przyrząd pomiarowy typu kijek.
Dwadzieścia pięć.
Ile?
Dwadzieścia pięć.
No to na jedną dłoń jeszcze weszło w grunt.
Zobaczcie, jaki piękny granat termobaryczny z projektu Tytan, opracowywany przez firmę Works jedenaście. Pytacie, gdzie można dostać taki granat termobaryczny? No, w każdym sklepie z granatami. Pozwolenie na broń. Wprawdzie takiego granatu nie kupisz, zrób sobie pozwolenie, to postrzelasz nawet w Zielonce na poligonie, bo tam czasem są organizowane zawody strzeleckie, takie długodystansowe. W opisie filmu, w pierwszym komentarzu jest do pobrania plik o tym, jak prosto wyrobić sobie pozwolenie na broń. Do następnego filmu. Trzymajcie się. Cześć.